I trzy razy się wyiglowałem, ale i tak kurde mnie zabili.
No skill issue, no.
Ale skill issue, serio jakby.
Znowu infected. A pierdziel.
Dobra, jestem już bardzo dobra.
Dobra, Gremlin.
Ej,
Gremlin.
O, Among Us.
Tak?
To weźcie się tak wypuśćcie i nie kupujcie takich OP rzeczy.
Robimy, kurczę, teraz taktykę. No. Robimy teraz taktykę, słuchaj. Taktyka jest taka, że rozpierdzielamy...
Nie na tym gadasz, nie na tym.
A, nie na tym gadam, dobra, to już teraz ci mówię.
Nie na tym gada.
Kupuję pin.
Dobra, teraz mi możesz powiedzieć.
<laughs> Taktyka jest taka, że musimy odpalać te wszystkie rzeczy, bo inaczej tego nie ugramy.
Ej, kupiłam pin, robimy sztuczkę z pinem? Ej, proszę.
Co musimy odpalać?
No te, żeby szybciej noc była, bo inaczej będzie ciężko.
Sztuczka z pinem robimy?
Chcesz sztuczkę?
Pin, pin.
A,
Kurde, co ja robię?
Tak.
zrobić tę sztuczkę.
No nie wiem, o, Given jest tutaj.
To idź odpalaj.
No dobra.
O, GB.
O co chodzi z sztuczkę z pinem?
Tak, sztuczka z pinem, no chodź.
Z czym? Pinem?
Ja kupiłam z pinem, chodźcie, sztuczka z
Nie wiem.
Taka fajna.
pinem.
Taka sztuczka z pinem.
Ja mam 9.
Mam nadzieję, że tu nikt nie idzie. Odpalam. Cześć.
Siema, jestem starszym kabelkowym, proszę nie przeszkadzać.
O! Nie, no ja nie przeszkadzam starszemu kabelkowemu, no co ty. Ej, Gremlin! Gremlin!
Tak?
Chodź mi kokrołcze pomóż! Chyba że chcesz kabelki robić.
Co ci pomóc?
No, kokrołcze, w sensie karaluchy, bo to trzeba deptać. Chociaż nie wiem, czy jest to zadanie.
Piramidę finansową. Dobra, Given, zaraz się żegnamy, bo się ten
Wbijasz?
Mogę. No, tepnę ich.
Tak.
Dobra, tepnąłem ich i się zmieniłem.
Dobra.
No widzę, ty też się zmieniasz.
Nie, ja nie.
A, myślałem, że się zmieniłeś. Masz tam kogoś w ogóle?
Nie, właśnie nikogo.
No właśnie u mnie też po cichutku.
<laughs> Biegnie już do mnie, muszę uciekać, żeby nie było podejrzeń.
No. A tu nikogo nie ma.
Tepnąć ich jeszcze raz, tylko stracimy do końca jeszcze.
Nie, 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 bez sensu, bez sensu, widzę kogoś. Ktoś na górze, na dole kampi, ale tam się nie da w ogóle chyba pójść.
Oni chyba wszyscy są razem, wydaje mi się, wiesz, AB? Halo, pomocy! Halo!
Dobra, mam wichra, ale zdąży mi się wiglować.
Ucieknie na pewno, no. Ja nie wiem totalnie, gdzie kto jest. Halo!
Dobra, mam Nondorana.
Halo, halo!
No nie.
Nie, Nondoran.
Ej, no ja totalnie nikogo nie widziałem!
Mam zero sanity.
Ja też, ja w ogóle krzyczałam cały czas.
Ja też nikogo nie widziałem, ale mnie uderzył potwór raz.
Nie wiem, ja sam też biegam.
Tam uciekłem.
Ja nie wiem, gdzie wy stoicie w ogóle.
Mnie słyszałeś, bo ja cię słyszałem.
No ja byłam ukryta.
Nie, ja solo byłem całą noc, co?
Ile było potworów?
Za dużo się nie dowiemy.
Dobra, dobrze już.
Chyba dwa gremlin były, bo widziałem dwa. Halo? Kto to?
Halo? Halo?
Ooo. Cześć.
Ej, wiesz, gdzie ja stałam? Ej, pokażę ci, żeby się uniewinnić.
No. Dawaj.
Ja stałam, żeby nikt tutaj nie przychodził.
Dobra, idę klikać.
Ja stałam tutaj.
Aha.
Między tym.
Ej, ale w ogóle Mikulia dla mnie zagadką tej gry od zawsze, od kiedy zaczęliśmy grać.
No i tu nikogo nie było, tu nikogo nie było.
Czemu to można niszczyć i co to daje?
<laughs> Nie wiem, ale ja też nie się.
Ja nie mam pojęcia!
A to nie z tym, a to nie z generatorem coś? Czy nie wiem?
Nie, generator to oddzielnie, bo generator to trzeba tam chyba podejść i wtedy zniszczyć, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny, bo w sumie nigdy chyba nie niszczyłem.
O, kupię clipboard, bo żeby zrobić GBN-owi przyjemność, bo narzekał na to, że
Dobra, odpaliłem dwa, wystarczy.
Dobra, no spoko, ja gadam z Mikulią, robię sobie alibi.
tego nie kupuję.
Dobra.
Jestem miła.
Ale tasków już jest zrobionych, czekaj, co by tu kupić w sumie?
No właśnie, w ogóle ktoś robił chyba taska w czasie te? W czasie nawalania?
W czasie suszy.
To nie wiem. No.
Sosza sucha.
Sosza, sosza.
Sosza sucha.
Chodź, szukamy innych.
Poczekaj, bo my się... Nie wiem, co kupić. Mam dylemat. Mam aparat, więc już nie będę kupował. Kupiłem kajdaneczki, żeby się...
To raczej nie ty.
Teraz ty się zmienisz?
No dobra, w sumie tylko tepnę wszystkich.
To raczej nie ty, skoro był sabotaż, a ty nie zrobiłeś, no.
Nie. Co jeszcze raz?
No to raczej nie jesteś ty zły, skoro był sabotaż, a ty nie zrobiłeś, bo ktoś zrobił, bo gadaliśmy przez cały czas.
No nie, no. No. Oj, halo?
Co prawda mógł drugi, ale halo?
Co to? A, bo my się nie widzimy.
No, ale idę do swojej miejscówki. Idę do swojej miejscówki.
No dobra.
Ze mną, chodź ze mną do miejscówki.
No dobra.
Chodź, patrz, bo tu jest fajna miejscówka, bo tu się od razu ten, możesz...
No dobra. Nie mogę się zmienić. Dobra, tepam wszystkich.
Ale ja ułatwiam impostorom grę i nie kupiłam nic takiego gównianego.
Masz kogoś?
Ja mam GBN-a.
No to będzie sus, żeby tam podejść, kurczę, do ciebie.
Ja mam GBN-a i Mikulię.
A, to słabo.
O, uciekajcie!
Gdzie wy się, kurde, trzymacie?
GBN-a złapał.
O nie, GBN!
Mikulia, czy mogę zdradzić twoją kryjówkę, czy nie?
Dobra.
Ja nie wiem, ale GBN jest możesz, ale... Ja byłam z Abim, tak? Abim i GBN-em.
No tak.
Tak.
Ja byłem z
No
Ja byłem
Gremlinem.
ja biegłem tam do tej kryjówki i nikogo nie było.
wichrem.
O!
Cześć, Gremlin.
Dobra, zabijemy ich teraz?
Siema, wiem, że jesteś.
Czemu?
Dobra, chodź, znajdźmy się i zmienimy się, ja się zmienię
No bo zostałeś mi tylko ty z wyliczanki.
Cześć, bo cię bardzo słabo słychać, Gremlin.
w ciebie. I zabijamy ich jako IMIRR.
Możesz podgłosić jakoś mikrofon?
Nie, muszę cię zabić, bo jesteś zły.
O, dobra. Czemu?
Bo wiem, że jesteś zły.
Bo? Musisz uargumentować.
Muszę?
No.
No to argumenty są takie, że ja się widziałem pierwszej i drugiej nocy z Wichrem.
Tak.
Mikulia widziała się z Abim.
Co jest?
O!
Ta? To nie.
Co za strzelanina?
Kto strzela?
Czemu Gremlina zabił?
Nie mogę, no.
Wygłosuj, wygłosuj. Dwóch Imirów pokonało całe lobby.
Czemu was jest dwóch?
<laughs> Duo Imirów.
Dobrze, Imir.
Pokonało wszystkich. <laughs>
Wiedziałem, Imir, że jesteś zły. Mogłem wcześniej strzelać.
No mogłeś.
Stałam za ścianą, normalnie patrzyłam na to, co się dzieje.
A, okej, no dobra. A, no dobra, no dobra. Może tak było. A ja nie pamiętam. Mikulia? Ale jesteś sus.
Co?
Chcesz zwentować pewnie, co?
Jasne.
No. Podejrzana. Dobra, AB gada na impostorskim, spoko. Kto jeszcze?
Ja do czatu tylko gadam.
To, do czatu. Czemu masz tylko jednego czatownika, AB? Pod V?
Ej, dobra, weź
Nie.
Ja chcę coś kupić. Ja chcę coś kupić. No spoko, ja mogę kupić pin.
A.
Ja zawsze lubię pin kupić.
A kto chce mnie sprawdzić?
Ja mam końcówkę 779.
Ja mogę, możemy cię sprawdzić.
Dobra.
Ej, możemy Imira sprawdzić.
Dobra.
To chodźmy Imira sprawdzić.
Imir shoty.
No, spoko. Ja ci już
Ale jak coś, to nie jestem, nawet jak powiecie, że jestem. Bo dałem się sam sprawdzić.
A, dobra. Tak, rzeczywiście.
Ja mam 3, 7 i końcówka 9.
No czyli 3779 jest w takim razie.
Okej.
A to Nondoran go będzie sprawdzać? Jak to działa?
Nondoran sprawdza?
Nie,
Jezu, co się dzieje?
Dobra, jest dobrze.
Dobra, mam przygotowaną strzykawkę, to nie będzie bolało.
Oj, nie wiem, kurczę.
Znieczulenie.
A gdzie ta strzykawa?
To ja muszę go sprawdzić? Czy...
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
No to ja tylko chciałem wpisać, no nie?
Już sprawdziłeś?
Napisujecie ten kod?
No wpiszcie ten kod, kuźwa.
No jest wpisany.
Dobrze, to sprawdźcie mnie teraz, no, dawajcie.
Ja sprawdzę, ja sprawdzę.
Bo się boję wichra powoli.
Nie, ja sprawdzam, ja sprawdzam.
Ja sprawdzę, ja sprawdzę.
Dobra, sorry.
Będę pierwszy, będę pierwszy. Będę pierwszy.
No niech sprawdzi ktoś rozsądny.
Będę pierwszy, będę pierwszy.
Już?
Nie działa.
I nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
Nie ruszaj się.
Nie działa.
Ręce mnie bolą.
No halo,
Skan się zepsuł.
Dupa mnie boli. Co tu się dzieje?
Jest.
Co wy robicie?
No
Przestańcie! Mikulia, odsuń się!
Jest Imir, bo nie wiem, czy strzelać.
Dobra, biegam szybko!
Nie!
Ciekawe, trzeba usypiać.
Pomocy! Czemu mnie dupa boli jeszcze bardziej?
No niech ten głupi komputer zacznie działać.
No, komputer nie działa. No
Nie, jest napisane scan completed, ktoś musiał zrobić.
No tak, no ale klikam i nie działa.
No to ktoś mnie sprawdził i nie powiedział.
Weź.
No nie, no
weź i weź.
No to to impostor musiał zrobić.
Nie no, jest normalnie, przecież kładź się.
No.
Ja pierdzielę.
Ja mogę się położyć.
No.
Nie, nie działa, zepsuło się coś.
Ale trolujecie, ale impostor.
No, Czemu Gremlina nie było?
No ale to już nie działa. Jak jest scope complete, to już jest przeskanowane i tyle.
Ej, Gremlina nigdzie nie ma. Ej, Gremlina nigdzie nie ma.
Nie, no jest tutaj obok, ale nie było go długo.
Jak nie ma, co ty...
<laughs> Ja pierniczę.
Bo dobra.
Co, Gremlin?
Co ja?
Co ty tam gadałeś? O, biegnie potwór.
Ja mnie oskarżam i mnie nie ma.
<laughs> Pomagam. Pomogłem.
Widzę.
Dwa potwory! Dobra, generalnie to były dwa potwory na pewno, bo na mnie
Oho.
No ja byłam w swojej kryjówce.
i Gremlina goniły. Cześć, demoniasty.
Ja chyba słyszałem Mikulię ogólnie.
Weź swojej kryjówce, dobrze.
Ja się kredą bawiłem.
Ona tam krzyczała coś w tej kryjówce. Ja nie wiem, czy ona z kimś też nie była.
Tak, no, krzyczałam.
<clears throat> Co tam?
Nie.
A, gramy sobie w tę gierkę, jest śmiesznie, niestety Gremlin zginął. No, albo ja, albo Gremlin. No tutaj była patowa sytuacja niestety, nie? No bo nie było zbytnio możliwości ucieczki. Także albo ja bym zginął, albo Gremlin, a ze względu na to, że ja byłem pierwszy.
Nie chcę Imirwiaka. No.
No nieźle, GBN, już sabotujesz radio. O, fajnie. Dobra, spoko. Nie, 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 spoko, jakby nie powiem nikomu, że jesteś tym impostorem. Nie powiem nikomu.
To mi sobie pomóż przy
Nie wiem, ja się tam
No.
prysznicu.
schowałam.
No przy prysznicu to ja pomogę, no.
Chodź mi pomóż, to mi plecki.
Idę. Co, plecki umyć?
Chodź mi plecki umyć, no.
Dobra, to chodź.
Plecki.
Już umyte. Jeszcze raz.
Fail, halo.
A, jeszcze raz.
Ja też chcę umyć plecki.
O. Za późno!
O, umyte. Za późno.
Za późno.
Halo, no nie, no, to złodzieje plecków.
<laughs> Złodzieje plecków, no nieźle. Dobra, pułapkę bym sobie kupił. Nigdy jej nie używałem, a widzę, że jest nawet niezła. I bym sobie kupił Sanity Serum, wydaje mi się, że spoko.
Tam na dole mamy rezultaty, co nie? Ja wiem, że Infected ma wariant alfa. Czy ktoś u ciebie ma wariant alfa na samym dole? To jest
Mam nadzieję, że ja.
Oho, za późno.
Będę się rozkminiać.
Ty masz! Ty masz wicher, ty masz i wicher, ty masz i wicher.
A tylko? No to...
Ale
A to pokazuje wszystkie, czy tylko niektóre?
Wicher i ty masz alfa.
Bo ja widzę na przykład.
to muszą się chyba trzy rzeczy zgadzać. Wydaje mi się, że ABS, bo tak stał i nic nie mówił i nagle się zmieniło. Tak jakby próbował się ruszać. Nie ruszał kamerą, wiem, że to wypocone. 9335 chyba było. O. Nie wiem, gdzie chyba tutaj biegnie. Halo?
Nie, z nikim. Halo?
Cześć. To ja, IMIRR. Kto tam strzela, pstryka? Nie no, ABS prawie na 100%. Tutaj nie. Za Sanity wstrzyknę chyba. Tu, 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 tu. Tutaj są teleporty. <laughs> Oj, biegnie.
<laughs> Ominął mnie.
O.
Dobra, na pewno, w sensie inaczej, na 90% wiem, kto jest i to tylko dlatego, że się wypociłem.
No.
I jest to AB, bo widziałem, jak nas teleportuje i nie ruszał myszką i nagle się teleportowaliśmy.
Ojeju, nieładnie.
Co? Co ty gadasz?
No.
Przecież ja nic nie zrobiłem.
Jakby co, to Nandoran był zaatakowany dwa razy przez potworów. Albo Wicher, czekaj. Ej, Wicher, słyszysz mnie?
No prawie, ej, GBN, jestem za tobą, halo?
Wow, naprawdę?
Nie, Wicher, nie IMIRR.
Jak Wicher IMIRR, co ty gadasz?
Nie, Wicher, nie IMIRR. Ja potrzebuję Wichera znaleźć.
A, bo chciałem powiedzieć, że... Dobra, AB, weź tam idź. Chciałem powiedzieć, że co, kurczę, no widziałem, jak byliśmy wszyscy razem tam przy tym sklepie pierwszym, nie tym. Widziałem, jak AB nie ruszał myszką i nagle nas wszystkich tepnęło, a chodził tak w miejscu.
Nieprawda.
Prawda. Dobra, Mikulia i AB do mnie strzelają. Nawet nie potrafią.
Dobra, koledzy, to kto jest?
No ja nie
A no nie byłem w
O.
Ja
stanie, tak się z tym aparatem, że nie byłem w
Wow, co tu się
Wow.
stanie.
Stawiam zegarek, a ty nie potrafisz trafić w Imira?
Dwie sekundy. No bo IMIRR robił takie kurde kółeczka z aparatem.
Ja myślę...
I zabił mnie na dwa hity.
Nie, nie wierzę w was obu, naprawdę.
No ja nie wiem.
Ale ja myślałem, że Mikulia się sprzeda tym, że ona krzyczała w trakcie nocy, to ja nie zabijaj mnie.